Witajcie kochani! Super, że jesteście na kanale Bajkowo. Życzę Wam wesołych świąt i muszę Wam o czymś powiedzieć. Dzisiaj u nas w domku pojawiła się prawdziwa choinka. Tylko na razie stoi taka smutna. Nie jest niczym ozdobiona. Brakuje na niej bombek albo jakichś innych ozdób. Nie ma też tam światełek, więc choinka w ogóle się nie mieni z daleka. A żeby laleczki LOL Surprise były zadowolone, musimy to szybciutko zmienić. Choinka jest bardzo duża, no to czas ją teraz ozdobić. Jak będzie ładnie ubrana, to na pewno pojawią się pod nią prezenty. Aby choineczka nie była taka smutna, zaczniemy od cotton ballsów. Ja mam tutaj cotton ballsy kolorowe, ale mam również takie białe. Te białe chyba położymy sobie na dole, a od góry będziemy zaplatać cotton ballsy kolorowe. One będą wyglądać jak takie bombeczki. I dookoła owijamy, tak aby wszędzie one się znalazły. Później tylko włożymy baterię, o tutaj, dwa takie duże paluszki i sprawdzimy, czy to będzie działać. Czy nasza choinka zacznie świecić. Światła przyciemnione i teraz uwaga, zaświeciło się! Zobaczcie, tak minimalnie tutaj widać. Oczywiście jak byłby ciemny pokój, to byłoby to widać o wiele lepiej. Jak już mamy światełka, czas na ozdoby. Ja tutaj przygotowałam takie pałeczki albo laseczki, jak wolicie, możecie to nazwać. Są biało-czerwone i one bardzo mi się kojarzą ze świętami właśnie. I one zawisną tutaj u mnie na choineczce. O, na przykład z tej strony. Jeszcze jedna taka laseczka. Może przy samym czubku. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy Wy wieszacie słodycze na choinkę, bo u mnie zawsze wiszą jakieś cukiereczki. Mój syn je oczywiście tam podjada, ale zawsze go gonię i mówię mu, żeby zostawił je. Ale cukiereczki albo pierniczki zawsze są na mojej choince. Myślę, że tyle tego wystarczy. I teraz czas na najważniejszą rzecz. Aby choinka wyglądała pięknie, muszą się tutaj pojawić nasze laleczki LOL Surprise. Ja wybrałam te z ostatniej serii, te, które mają takie przeźroczyste włosy. I one będą sobie po prostu, słuchajcie, siedziały na tej choince.
O, na przykład tutaj możemy ją zapleść tak w gałązki. A, jak słodko! Kolejna laleczka, która pewnie się zastanawiacie, co to za kuleczka. Puszcza balona, ona żuje po prostu gumę. Ją chciałam tutaj ustawić, o, w ten sposób, na gałązce. O, trzymaj się, nie spadaj stąd. Laleczka w bardzo, ale to bardzo świątecznym stroju, cała ubrana na złoto. Ma tutaj jeszcze takie zimowe futerko i bardzo gwiazdkowe okulary. Niczym pierwsza gwiazdka na niebie, prawda? Tą, którą trzeba zauważyć, aby usiąść do stołu wigilijnego. Ona wyląduje tutaj z tej strony. Mam jeszcze pewnego chłopca. On również jest z tej samej serii, wyjątkowy chłopiec, z przeźroczystymi włosami. I on, kochani, wyląduje chyba tutaj na dole.
Co za wspaniała choinka! Myślę, że teraz na pewno odwiedzi nas Gwiazdor i z wielką ochotą zostawi tutaj jakieś prezenty. Oby to były jakieś super rzeczy, oczywiście związane z LOL Surprise. Gwiazdorku, Gwiazdorku, odwiedź nas wreszcie. Jesteśmy grzecznymi laleczkami LOL i czekamy na ciebie przez cały rok. Dziewczyny, uciekajcie stamtąd. Przecież Gwiazdor przychodzi niespodziewanie, w magiczny sposób. Schowajcie się, a na pewno zaraz pojawią się tam jakieś prezenty.
No dobra, już sobie idziemy. Chodź. Poczekamy w domku. Później zajrzymy tutaj pod choinkę.
Oby tylko było coś fajnego. O rany! Ja tak bardzo chciałam spotkać Gwiazdorka. Poczekaj, czekaj na mnie! Nie zostawiaj mnie samej!
Och, jaka piękna ta choinka! Jestem zachwycony! Te laleczki naprawdę były grzeczne w tym roku. Chyba zasługują na coś ekstra. Mam nadzieję, że mój magiczny prezencik
bardzo się spodoba wszystkim laleczkom.
W tym roku jestem wyjątkowo zabiegany. Dzieci proszą o mnóstwo prezentów, czasami o jakieś 3 albo 4 różne zabawki.
A ja jestem jeden sam gwiazdorek, który musi te wszystkie prezenty rozwieźć do dzieci. Hokus pokus, świąteczne czary. Niech pod tą piękną choinką, która błyszczy i mieni się z daleka i jest pięknie ozdobiona, pojawi się prezencik, który będzie radością dla wszystkich laleczek, które pragną mieć nowego zwierzaczka w domu. O rany, prawie bym zapomniał. Oprócz zwierzaczka miałem coś jeszcze dać dziewczynom. Z racji tego, że to jest najnowsza seria laleczek LOL Surprise Winter, Winter, Winter Disco, czyli zimowa dyskoteka, dziewczyny dostaną małą, słodką siostrzyczkę albo braciszka, którą wszystkie będą musiały się opiekować. Z takim bobasem jest mnóstwo pracy. Na tym moje zadanie się kończy. Koniec wizyty Gwiazdora w domu laleczek LOL. Prezenty rozdane. Miejmy tylko nadzieję, że laleczki będą zachwycone, że ucieszą się z tych Winter, Winter Disco prezentów. Oby grzecznie zajmowały się siostrzyczką lub braciszkiem i aby zajmowały się słodkim fluffy zwierzaczkiem. W takim razie do zobaczenia w przyszłym roku. Czas już stąd znikać. Czeka mnie w tym roku jeszcze mnóstwo pracy. Och, tyle prezentów do rozwiezienia. Dziewczyny, dziewczyny, chodźcie! Chyba widziałam Gwiazdora. On naprawdę był u nas. Chodźmy sprawdzić pod choinkę. Dziewczynki, dziewczynki, spokojnie, bo jeszcze wystraszycie Gwiazdora, a wtedy czar pryśnie i nie będzie już żadnych prezentów pod choinką.
Gwiazdorku, Gwiazdorku, gdzie jesteś? Pokaż się chociaż na chwilkę. Tak marzyłam, aby się z tobą spotkać. Gwiazdorku!
O rany, chyba go widzę. Jest tam obok prezentów. Czerwony strój, białe futro, to musi być na pewno on. Gwiazdorku, jak super, że z nami zostałeś. Mogę sobie z tobą zrobić zdjęcie? Chyba mnie z kimś pomyliłaś. To przecież ja, nie poznajesz mnie? Tylko że w stroju świętego Mikołaja. Specjalnie tak się przebrałam. <laughs> Widzę, że dałaś się nabrać. O nie, co za beznadzieja. A ja już myślałam, że to jest ten prawdziwy gwiazdorek. Dziewczyny, chodźcie lepiej zobaczyć na te prezenty.
Gwiazdor się zna na LOL Surprise. Wie, że teraz jest najnowsza seria Winter Disco. Fluffy Pets, czyli taki milutki i słodziutki, idealny do tulenia zwierzaczek. O, jak on słodko wygląda. Dziewczyny, chciałybyście mieć takiego tygrysa w domu? Ojej, i Lils, siostrzyczka, która krzyczy Unbox me, co oznacza, że chce się wydostać już ze środka. Wygląda super. Ciekawe, czy będzie siostrzyczka, czy też może braciszek. Jak ja kocham święta. To taki magiczny czas, w którym spełniają się marzenia. Każdy wtedy dostaje wymarzony prezent, który w magiczny sposób pojawia się pod kolorową choinką. A jeżeli ktoś był grzeczny, to na pewno dostanie prezent, o jakim tylko marzył przez cały rok. Gwiazdor jest dobrym staruszkiem, który spełnia życzenia dzieci oraz dorosłych. Wesołych świąt, kochani! Życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia, dużo uśmiechu i mnóstwo zabawy. Mam nadzieję, że codziennie będziecie razem ze mną na kanale Bajkowo. Do usłyszenia! Pa, pa!